Teraz powiem wam, jaki jest mój plan. Postać tylko i wyłącznie pod Trial of the Ancestors. Tornado Shot pod Trial of the Ancestors. Piotr Przodkowicz.
One day later.
Siemanko. <laughs> Długa przerwa do ostatniego strumyka. Może było coś dla TV gry kręcone. Nie, słuchaj. Pierwszy raz od startu ligi udało mi się dobrze wyspać. Więcej niż 6 godzin. Idziemy skończyć tę kampanię na szybko. Ej, serio mówisz, Mr. Axe, czy to jest meme? Bo nawet nie wiem, a brzmi, jakby było możliwe. Jeśli Last Epoch dostanie polski język, to to jest huge. Ale zajebiście! Ej, mega fajnie! Nie widziałeś mnie na TikToku? Sławko, to musisz zobaczyć. Stary, jak ja miałem nawet TikToker arc. Powiem więcej, widzowie. Więcej razy zostałem na ulicy rozpoznany z TikToka niż z Twitcha. To jest mnie najbardziej bawi. A wiecie, co to oznacza? Ludzie, którzy oglądają mnie na Twitchu, nie wychodzą z domu. Dobra, widzowie, przeszliśmy kampanię. Wiecie, co to oznacza? Że moja postać w końcu zasłużyła na skiny. Też tak macie na przykład, widzowie, że musicie przejść kampanię, żeby wasza postać zasłużyła na skiny, bo wcześniej jest zbyt słaba, żeby je założyć. Właśnie tą postać zrobiłem tylko pod mechanikę ligową. Będziemy ją bardzo mocno próbować farmić dzisiaj. Zobaczmy, jak to będzie szło. To jest zamysł buildu, widzowie. Czekajcie, kupmy se skinka. Muszę go założyć. Ale ładnie to wygląda. Tak szczerze, to jestem ciekawy, jak sobie ten build będzie radził na wyższych tierach. Jak już ci przeciwnicy będą dużo bardziej tanki. Nie wiem, kurde, kupować drugi skinek dla totemów? Ale nie no, teraz to wygląda zajebiście. Jak z Machine Guna. Jezu, jak to fajnie wygląda teraz. Nie no, warto było. Teraz czuję się silniejszy z tym skinkiem. To fajne. O! Pierwsza wiepka. Muszę bardziej uważać, bo jestem squishy. Wydaje mi się, że takim squishy buildem trzeba będzie bardzo ostrożnie wybierać przeciwników. Bo niektórzy, na przykład ta baba, Ahuana, ma dużo ludków, którzy mają ranged ataki i nie da się wszystkiego uniknąć. Zdarzyło wam się, widzowie, kiedyś... Czekajcie, zrobimy ankietę, aż jestem ciekawy, ilu jest furiatów na czacie. Czy zdarzyło ci się kiedyś zepsuć klawę, myszkę w furii gamerskiej? Dobra, widzowie, zrobiłem ankietkę, jestem ciekawy. A i widzę, że tak jest 30-70 podział ankiety. Plus 4 atrybuty, Acceleration Shrine. Dobra, dostaliśmy... Ej, nie jest tak źle, 11% expa, a to jest zone niskolevelowy. Ej, nie, nie, nie ma tragedii.
Ej, Goliaty tu są, kurde! Ej, Goliatów też chyba w końcu jeszcze nie znerfili, nie? Wiecie, co jest najzabawniejsze w tych Goliatach? One biją tyle samo tej postaci, co Juggernautowi. Nie no, widzę, nie da się na tych skurwieli. Kahu Toroa jest niepokonany, widzowie. Jest najgorszym śmierdzielem. Liczyłem, że zostanie znerfiony. Powiedzieli, że go znerfią, ale nie wprowadzili jeszcze tych zmian nadal po paru dniach. Nie ma lekko. Dobra, przeglana. Dobra, poddaję się. Poddaję się, poddaję się. Nie uszanował mojego poddania się i tak mnie zabił. A to cham. Dobra, jedyna rada to jest na samym początku go wyrzucić z turnieju, żeby potem ten idiota nas nie abuzował, gdy już ma całą drużynę Goliatów. Jedyna opcja, widzowie, to jest tego Kahutaroa na samym początku wziąć i go wyrzucić z turnieju. Fajnie, pomógł Tomuś i mamy Uberlabika. Czajnik wjeżdża. Robimy coś takiego. Let's go, widzowie, mamy Uberlaba! Uhuhu. Dobra, Przodkowicz wjeżdża na rejony. Wyrzućmy tego ziomeczka od Goliatów najpierw. Nie no, widzowie, ale teraz to jest masakra, widzowie, po tych zmianach buildu. Widzicie, co tu się dzieje? Aha, nie, nic nie mówiłem, kurwa, Goliaty. Goliaty, nienawidzę was! Nie no, nie da się na Goliaty, widzowie. Wszystko tu się da, oprócz tych Goliatów. One są potężne nie tylko dlatego, bo mają wysokie cyferki, ale one mają też 100% overwhelma, co oznacza, że możesz mieć na przykład milion armoru, a on i tak cię zonshotuje. Ale dominacja. Soul Eater for 5 minutes? Ej, szczerze? Chcę to. Kurde, aura efekty też jest mega dobre tatuaże. Nie, to wezmę te bloki. Goliat pieprzony, Goliat, no Goliat to Goliat jednak. O, okej.
Though Hinekora sleeps, she rewards for you.
Jest Divinik, pyk, pyk. I omen blanszowania. Jest Six Linczak. Jest potężny Six Link.
Approach Hinekora, receive her
O! A nie, to jest na 6 socket, a nie 6 link. Za bardzo naprzód się cieszyłem, cholera. Niedobrze. Widzowie, teraz jak mnie ktoś zapyta, jak zdobyć Six Linka na SSF-ie, to powiem mu tak. Rób mechanikę ligową. O, kolejny na 6 socketa, dobra. Widzowie, wypadałoby podlevelować, bo ja robię już Monster Level 8.1, to jest ekwiwalent tier 14, a mam 73, cholera jasna. Zrobimy parę mapek na szybko. Miałem w ogóle nie mapkować tą postacią, ale powiem wam, jak wygląda w praktyce rzecz. Że tu prawie w ogóle nie leci ten level. Że ja 80 tutaj wbiję w 10 minut, jak pójdę mapki porobię normalne.
I'm not up to that just yet.
Ej, ale tam ten map boss dostał pięknego one-shota. Nie no, to jest bardzo wysoki damage. Na te 16 najlepsze rare dropy.
Powiem tak. Po pierwsze, duża część mechanik ligowych skaluje swoje nagrody z map tierem, na przykład ekspedycje. Po drugie, na wyższym map tierze wypadają ci guardian mapki, które są bardzo wartościowe. Po trzecie, jak wypadną ci jakieś itemy na przykład z fracturem, to bardzo dużo wysokich fracturów wymaga, żebyś robił wysokotierowe mapy. Te tier te 16, które będą na przykład 8-5, będą dużo bardziej wartościowe. Generalnie robić tier 16 ze sprogresowanym atlasem zawsze będzie dużo bardziej profitowe. Czemu ulepszasz mapki na rare? Jak masz mapki rare, to jest na nich więcej potworów i większe quantity rarity itemów. Masz więcej, dużo więcej wszystkiego. Bo nie dość na przykład, że masz więcej potworów, to do tego każdy potwór daje lepszy drop. No i wtedy pytanie, czemu by tego nie robić? Oj. Pomyślałem, ej, nie mam odporności na Freeza, ale przynajmniej lognę od razu. Ja byłem przygotowany na to, że nie mam odporności na Freeza i pomyślałem lognę od razu, ale okazało się, że niewystarczająco szybko. Wiedziałem, że na mapki nie wchodzić, ale przynajmniej codziennie nowy build możemy zrobić. Podpalający. Nie mów tak. Nie no, stary, ten chłop może facetankować kitawek, pyk, pyk. Zaraz ci pokażę mój rip w Diablo 4. To stracisz jakiekolwiek nadzieję. Widzowie, chcecie zobaczyć mój najlepszy rip w Diablo 4? Jak zrobiłem build, który można było grać nie korzystając z rąk? Patrzcie na ten dead, widzowie. Wszystko samo eksploduje. Patrzcie. Ja nic nie wciskam, a przeciwnicy giną. OP buildzik. O. Pod content, pod content, pod content. Nic nie wciskam, widzowie. Ja nic nie wciskam. A patrzcie, jaki OP buildzik. Patrzcie, jaki OP buildzik, clueless. <laughs> Jakie modyfikatory wpływają na refa? Fire damage, burning damage, fire skill levels, all skill levels, damage over time, damage over time multi, elemental damage. Gdzie najważniejszy jest level gemów i dot multi. Jedna z najważniejszych rzeczy, która jest nieoczywista z RF-em, widzowie, spell damage nie boostuje RF-a. Bardzo dużo osób popełnia ten błąd, inwestują w spell damage, spell damage nic nie daje na tym buildzie, nic. Dobra, widzowie. Nie uważacie, że jak nasza postać doszła do szóstego aktu, to zasłużyła, żeby ją trochę ubrać, żeby nie wyglądał jak menel? Nie, zobaczcie na niego. Zobaczcie, jak on wygląda, widzowie. Czy on nie budzi politowania? Zasłużył. Ubierzmy go trochę. No myślę, że niezły skurwiel już, nie? Całkiem jest nieźle. Ej, wiecie, co sobie właśnie przypomniałem? Że ja mam brońkę z tier 1 Burning Damage Fracturem, co może być spoko. O Jezus.
O! Mogę, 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 mogę. O, widzowie. Ale to jest dobre, widzowie. Nie mam minionów, ale mam coś takiego. Increases to minion damage affect you, czyli to mnie bufuje. Mnie rozwaliło na przykład, jak ostatnio Jungroan znalazł pojebany build, mega silny, tak o, że stawiał trapy, które summonowały brandy. I ta interakcja była w grze od lat, a on ją teraz odkrył. A robił nią uberbossy na HC. Cały czas ludzie znajdują takie przejebane rzeczy. Kastowanie brandów trapem, żeby ominąć limit brandów. Czemu ten belt tak wygląda? Bo to jest belt gamingowy. Dlatego on się tak świeci. Spróbuję w sumie sfuzować to. Mamy 80 parę fuzów. Może teraz siądzie. Ale mi zjada currency ham. Patrzcie, widzowie, jaki to będzie boost armora. Jesteście gotowi? Ze starym armorem 14 tysięcy armora. Z nowym 32 prawie. Z 14 na 32 i do tego wchodzi Six Linczek. Dobra, widzowie, czas to teraz przetestować na przeciwniku. Zobaczmy, widzowie. Na zdrówko, widzowie. To jest buildzik, widzowie. Jak stoimy z resami? No i stoimy spoko, idealnie. Dobra, widzowie, to teraz mapka testowa. Żółty plato z damage modem. Teraz ma boss. No i spoko. Dobra, bo miała być jedna mapka, a wiadomo, jak to jest w PoE. Druga się sama odpaliła.